Rosjanie w pułapce? Nawet 20 tysięcy rosyjskich żołnierzy na zachodnim brzegu Dniepru w okolicach Chersonia może zostać otoczonych przez siły ukraińskie. Anonimowy informator przekazał w tej sprawie: szacujemy, że rosyjscy dowódcy uznają teraz, że około 20 tysięcy swoich żołnierzy na zachodnim brzegu Dniepru za ekstremalnie zagrożonych i wycofanie się z tego terenu miałoby sens operacyjny. Dodano, że to oczywiste, że ten obszar ma znaczenie polityczne i jest jedyną stolicą obwodu, którą zajął Putin od początku inwazji. Dzięki artylerii dalekiego zasięgu wojska ukraińskie przeprowadziły wiele ataków na rosyjskie magazyny amunicji oraz mosty na Dnieprze, odcinając od zaopatrzenia położone na zachodnim brzegu rzeki jednostki. Dodano, że Rosjanie zgromadzili tam dobre oddziały, w tym jednostki powietrzno-desantowe, a Dniepr ma na tym odcinku kilometr szerokości. Agencja Unian poinformowała, że Rosjanie uderzyli trzykrotnie dronami kamikaze w centrum Odessy. Akcję ratowniczo-gaśniczą strażacy prowadzili do późnego popołudnia. Siły obrony powietrznej udaremniły kolejny atak i zestrzeliły drona nad miastem. Rosjanie wystrzelili 4 kierowane pociski rakietowe S-300 w rejon Mikołajowa. Uszkodzone zostały budynki mieszkalne i administracyjne. Z kolei na Oczakowie 5 pocisków S-300 uderzyło w infrastrukturę portową i obszar wodny. W weekend siły ukraińskie zestrzeliły 4 rosyjskie samoloty wojskowe, zniszczyły 13 czołgów i 25 pojazdów opancerzonych wroga. Jeśli podobał Ci się ten film, daj łapkę w górę i subskrybuj mój kanał.